Makaron coraz częściej gości na naszych stołach, nie tylko jako dodatek do potraw, ale także jako główny składnik posiłku. A czy wiesz, skąd się bierze? Makaron to produkt spożywczy przyrządzony z mąki, wody, czasem jajek i innych dodatków smakowych. Jego nazwa pochodzi od sycylijskiego słowa macaroni, oznaczającego czynność zagniatania ciasta z wysiłkiem. Obecnie zdecydowana część zjadanego przez nas makaronu powstaje w profesjonalnych fabrykach specjalizujących się w produkcji tego tradycyjnego przysmaku. Bazą makaronu jest odpowiednio dobrana mąka, którą łączy się z wodą, czasem również z jajkami. Tak powstałe ciasto jest wałkowane lub wtłaczane w specjalne matryce, w zależności od formy, jaką ma przyjąć. Następnie makaron poddawany jest suszeniu w specjalnych tunelach. Cały proces produkcji jest nieustannie monitorowany, żeby zagwarantować bezpieczeństwo żywności. Wysuszony makaron jest konfekcjonowany w opakowania jednostkowe i zbiorcze. Następnie trafia do sklepów i na nasze stoły. Makarony Polskie. Tradycyjnie najlepsze.